Witajcie moi drodzy, z tej strony Danuta i jak zawsze jest mi bardzo miło Was wszystkich przywitać na moim kanale. Wszystkich moich subskrybentów, wszystkie osoby, które od niedawna mnie subskrybują, są ze mną, sprawdzają, co tutaj się dzieje, zostawiają komentarze, łapki w górę. Dziękuję Wam ślicznie za to. I dzisiaj chciałabym Wam pokazać takich kilka malutkich ateciaczków, które zrobiłam z wykorzystaniem papierów, które już posiadam. A że mamy teraz jesień już, więc chciałabym też obdarować kilka osób tymi właśnie moimi ateciakami. I już Wam pokazuję, co takiego udało mi się zrobić. Tym razem postanowiłam, że te ateciaki będą troszeczkę takie spokojniejsze. Wiecie, sami ocenicie, czy Wam się to podoba. Ale zanim Wam pokażę te moje ateciaki, chciałabym Wam pokazać, z czego zrobione są. I powiem Wam, że jeśli chodzi o bazę, no to był taki, wiecie, zwykły papier biały, kraftowy. Jako tło wykorzystałam te papiery zeszłoroczne i dokładnie ten arkusz z tymi fajnymi dyniami, które bardzo, bardzo mi się podobał. I to jest tego Art Studio i to jest gramatura 230. I ja kupowałam to tutaj w Irlandii, w The Range'u. I też wykorzystałam z Mintaja tą kolekcję, to jest jesienny blok. Na pewno większość z Was zna te papiery, a ja po prostu wzięłam go, bo strasznie mi się spodobał ta kolorystyka i w ogóle te elementy. I już Wam pokazuję, co wykorzystałam. Wykorzystałam te takie dwie karteczki i tutaj były motywy właśnie takich bukietów jesiennych. Natomiast tutaj były różne zwierzątka i inne też osoby. O, jeszcze tutaj wykorzystałam. O, tutaj wykorzystałam motylka i taki wianuszek. I jeszcze co dodatkowo. Wzięłam, wykorzystałam też tak, aby troszeczkę, wiecie, te krawędzie przyciemnić. Taki tusz, ojejku, on już jest, troszeczkę ma, ale jak widzicie, ja kupowałam go dodatkowo jeszcze na przecenie i też w The Range'u. I to jest też chyba z Artist, wiecie, tu zalepione jest, ale z DecoCraft. Także Taki właśnie brązowy, taki brąz wpadający w pomarańcz. Dodatkowo wykorzystałam też taki sizal, który miałam w jakichś dodatkach jesienno-zimowych. Tak wiecie, z suszonymi różnymi takimi nasionkami, jakimiś dekoracjami, szyszeczkami, tym podobnymi rzeczami, więc wykorzystałam chociaż sizal, żeby tak wiecie, troszeczkę było może nie na bogato, ale żeby coś się działo na tym ateciaku. I już Wam pokazuję. Tak, pierwszy, który zrobiłam, to taki z zajączkiem. Oj, ucieka mi tutaj. Taki. Kolejny, jeśli chodzi o zwierzątko, to z takim jeżykiem i oczywiście dynie. No tutaj gdzieniegdzie możecie zobaczyć sizal, no tu te dynki, tu takie listki dodatkowe. I kolejnym ateciakiem, który zrobiłam, to jest taki ze strachem na wróble. I też oczywiście motyw z dynią musi być. I ostatni też z takim właśnie fajnym strachem na wróble i z tym motylkiem takim dodatkowo odstającym. I jeśli chodzi o jeszcze jeden ateciak, to powiem Wam, że mam lekką zagwozdkę, czy będzie to tutaj z liskiem, czy z chłopczykiem. Jeszcze dokładnie nie wiem, ale planuję zrobić ten jeszcze jeden dodatkowy ateciak. A tak się prezentują te moje 4 ateciaczki, które zrobiłam. Dodatkowo jeszcze tutaj już mam gotowe właśnie kwiaty, które zrobiłam dla dziewczyn i zabieram je do Polski i obdaruję. Także dodatkowe takie, wiecie, do paczuchy, żeby była jakaś tam niespodzianka. A ja Wam dziękuję za to, że jesteście. I już następnym filmikiem zapraszam Was na zakupy z Crafters Companion. I oczywiście troszeczkę opowiem, co tam się wydarzyło z tą moją paczką. Także raz jeszcze Wam bardzo serdecznie dziękuję za to, że jesteście ze mną, że subskrybujecie ten kanał, za wszelkie komentarze, łapeczki w górę. Dziękuję Wam i do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa!